Kolorowe kredki w pudełeczku noszę. Kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę.
Kubusie. Głośniej, bo was nie słyszy! Pięknie jest Kubuś, każdy się może z Kubusiem przywitać, zobaczcie! Zobaczcie, ile do nas przyszło tutaj pszczół i księżniczki. Ja i chyba nawet typy, który coś tam wygryzł. Już, już po niego lecę. Ruszył z powrotem do Kłapouchego. Po drodze poczuł chęć na małe co nieco. Przystanął więc i uszczknął trochę miodu ze słoika. Potem zjadł jeszcze trochę i jeszcze, aż wylizał słoik do czysta. Jeśli mnie słuch nie myli, powiedział, powiedziałeś, że niosłeś mi prezent. Upewnił się Kłapouchy. Puchatku. Bajka zatytułowana jest Wielki Dzień Kłapouchego. Stał nad strumykiem. Kłapouszku, co się stało? Zapytał z troską Puchatek. Czemu wam coś się stało? Kłapouchy zerknął smętnie na niebo.
Zaraz przybiega, by ze mną być.
Ścieżynką wąską. Krzyknęła kurka: „Chodź no tu, gąsko!” Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, a dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Prezent się A ja się cieszę, że mój prezent zmieści się w prezencie Puchatka, dodał prosiaczek. W tym momencie zjawił się Krzyś z sobą, kangurzycą, maleństwem i królikiem. Wspaniały my. Teraz posłuchamy sobie następnej piosenki z cyklu, które pewnie bardzo dobrze znacie, albo na pewno jej słuchaliście.
Biały zwierzątko,
Coś cichutko leci.
Kocham ją najbardziej ze wszystkich moich lat. Choć nie ma sukni złotej, zabiorę ją na bal. Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja. La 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 la. To szkiełko wszystko potrafi, na każde pytanie odpowie. Wystarczy wziąć je do ręki i wszystko będzie różowe.